Dzień, w którym wszedłem na pewną stronę internetową, odmienił moje wędkarskie życie. Jeszcze nie wiedziałem, że klikając ten link za kilka dni doświadczę niesamowitego przeżycia, jakim było odkrywanie dawnych miejsc, cenne nauczki i nowe życiówki. Strona, do której dostęp mają tylko nieliczni, a zdjęcia widniejące tam mają za sobą historię pełną niespodziewanych przygód, czasami nawet wojen albo ukrytych wskazówek. Na szczęście pobrałem wszystkie fotografie, gdy ślad po tej stronie zaginął. Za dużo się z nich nie dowiedziałem, ale w każdym razie musiałem tam się udać i samemu to odkryć. Pojechałem na miejsce i totalnie nie spodziewałem się, jakie ryby tam pływają. Płytki staw z wyschniętym dostępem do rzeki. Byłem pewien, że nie będzie tam żadnej ryby. Zasmucony i nieprzygotowany na wyprawę, wziąłem tylko kamerę i wędkę. Co prawda na okonia i bez stalki, ale to nie miało w ogóle znaczenia. Ten rowik, który widzicie, pomógł mi dostać się na główne miejsce, gdzie chwilowo jest najmniej przeszkód. Pierwszy rzut w takim miejscu. Nie wiedziałem jeszcze, że jest tu tak płytko. Mimo tego, zamiast poznawać to miejsce pod względem podwodnych dołków albo miejsc ryb, to od razu po drugim rzucie stała się dziwna akcja.
Jezu, miałem rybę.
Po tej liczbie zarośli tam, tego w sumie nikt nie wie. Większa liczba glonów powoli doprowadzała mnie do tego, że miałem stamtąd zaraz znikać. Ostatni rzut zdecyduje o tym, czy zostaję.
Moja taktyka sprzed 2 lat chyba. Rzucam chleb pod lilię i czekam, aż jakaś duża ryba zaatakuje. Jeżeli są to jakieś karpie albo jakieś po prostu duże ryby z dużym pyskiem, no to ten chleb po prostu zeżrą z tej ptafy.
Metoda ta nie przyniosła mi żadnego karpia, tylko drapieżnika, drobnica podpływająca pod chleb, a za nią zębaty kolega.
Jest! Siedzi! Siedzi ryba! Siedzi jakaś duża ryba! Ja pierdziu! Co to jest? Co to jest za ryba? Co to jest za ryba? Ja? Co? Z jakiego miejsca? Patrzcie to! Mam szczupaka! Jest, siedzi szczupak! Jak ja go teraz podbiorę? Ja nie wiem.
Byłem w totalnym szoku, zapewne jak ten szczupak, który też nie widział tu pewnie nigdy wędkarza. W mojej głowie nagle zaczęły się pojawiać dziwne i na pewno skuteczne plany, jak odkryć te miejsce w 100%. Ten szczupak odblokował mi pewien poziom. Już miałem wracać, ale jednak wszystko zmieniło się o 180 stopni. Nie było to zwykłe miejsce, takie jak na przykład normalny staw, do którego ktoś wpuścił ryby kilka lat temu i sobie urosły. Tutaj dostęp do rzeki jest naprawdę szeroki. Obstawiam, że w około marcu mogą pływać tu totalnie dzikie ryby z dużej rzeki. Co prawda ujście teraz jest prawie że wyschnięte, głębokość tam nie przekracza 20 cm, a więc większe ryby raczej tamtędy nie wypłyną. Jeżeli pływają tu naprawdę giganty, to mogą być spokojny o to, że szybko stąd nie uciekną. Zdałem sobie z tego sprawę, dlatego oddałem drugi rzut.
Niestety tak to się kończy, jak się jedzie na ryby na spontanie.
Patrzcie teraz uważnie.
Jest! Był! Przegryz! Jakim ja jestem śmieciem, że ja stalki nie nałożyłem. Co jest ze mną nie tak?
Na szczęście dostałem cenną nauczkę, aby na przyszłość nawet w takich miejscach być zawsze gotowym na duże ryby. Na dnie mojego plecaka znalazłem ostatnią stalkę, którą nałożyłem. Nie miałem nawet pudełka wędkarskiego, a więc wziąłem moją ostatnią zieloną gumę i zrobiłem taki ciekawy mechanizm. Bez główki jigowej, mając samą kotwicę, ogarnąłem system pracy przynęty.
Słuchajcie, te 2 złote, że tak wepchać do tej przynęty po prostu, żeby był jakiś ciężar, bo ja nie mam ciężarka.
Zobaczmy, jak zareaguje na to szczupak.
Żelicho chyba nie potrafi.
Co to było? Szczupak uderzył tą przynętę od razu po wpadnięciu do wody.
Kolejny dowód na to, że dawna strona, na którą wszedłem na początku filmu, sprawdza się.
Słuchajcie, niestety znalazłem pudełko po robakach. Jest trochę stare, widzę, bo nawet opakowanie jest zdarte. Kurde, czyli ktoś tu łowił.
Już dużo się dowiedziałem na temat tego miejsca. Jedyna najlepsza rzecz, jaką mogłem wtedy zrobić, to wrócić do domu i lepiej się przygotować na następny dzień. Wędka została oczywiście zmieniona. Po wybór ciężkich przynęt musiałem wziąć kij do większego wyrzutu, aby złowić tego tajemniczego szczupaka, który mi wczoraj tak brał.
I reszta to są takie przynęty zupgrade'owane przeze mnie, widzicie tej rany jakby.
Czas złowić jakąś rybę.
Wędka.
Rozłożyłem i zarzuciłem.
Daleko lata ta przynęta, podoba mi się. Jest! Siedzi ryba! Siedzi! Puścił! Puścił szczupak! Co to było? Siedzi! Siedział znowu! Co to się dzieje?
Coraz bardziej nie dowierzałem, w jakim miejscu łowię. Kolejne rzuty i kolejne ryby widmo.
Był fajny.
Zmiana przynęty poskutkowała pierwszym szczupakiem.
Jest! Siedzi! Siedzi szczupak! Mam go! Ja pierdzielę, w końcu go mam.
Nieduża ryba, ale jest w końcu pierwszy odkryty szczupak. Drugi rzut.
Jest! Drugi!
Brały po prostu w każdym rzucie.
Siedzi drugi szczupak! Od razu wziął! Ten może być fajniejszy. Wypluł mi przynętę! Co za śmieć! Co za kurde śmieć normalnie bez przynęty.
Wiedziałem, że cały czas kryje się tu coś większego. Wpadłem na pomysł, że przejdę na drugą stronę miejsca.
Siedzi coś. Siedzi jakaś ryba. Co to jest? O ja pierdziu.
Ciekawe, czy został przez kogoś zarybiony, czy jest po prostu starła. Niespodziewany rzut w środek trzcin.
Siedzi! Siedzi!
Byłem bardzo zdziwiony.
Siedzi ryba! Co tu się dzieje? To jest ryba! Ja pierdziu! Gdzie on mi tam wchodzi?
W końcu jakaś konkretniejsza ryba.
Co? Co? Co tu się dzieje? Jakiś gigant go podgonił. Widziałem. Siedzi ryba. O kurde.
No i jest fajna sztuka.
No niby odpływa. Ale nie sądzę, że przeżyje. Nie wiem czemu tak akurat. Normalnie go odhaczyłem.
Niestety w wędkarstwie bywają momenty, gdzie ryba z niewiadomych przyczyn umiera. Aby szczupak nie męczył się i nie zdychał w męczarach, to wziąłem go i zaniosłem dla babci. Chyba jedyne pożyteczne rozwiązanie, które mogłem zrobić. Napiszcie w komentarzu, czemu akurat tak się stało. Podsumowując moje wyprawy, musiałem wziąć ze sobą drona, aby lepiej zbadać ten zbiornik. W tym dniu postaram się odkryć wszystkie miejsca, od zakamarków i głębin po każde zakole i płyciznę. Również wziąłem ze sobą drugą wędkę i będę polować na większego drapieżnika metodą na żywca.
Dziś mój sprzęt wygląda nietypowo, bo mam tutaj żywce, które złowiłem jakieś godzinę temu. Ale zapomniałem oczywiście o najlepszej wędce za 500 zł, która została zrobiona ze złota prawdziwego i platyny. Dziś zestaw melduje się na niej właśnie na żywca. Ciężarki, kotwica. Ona pierwsza pójdzie do wody. Mam też sygnalizator i centralkę, żeby poczuć się bardziej tak trochę jak na komercji.
Tak szczerze to prędzej zostanę papieżem, niż ta wędka przeżyje rybę powyżej 2 kilo.
Odsuwam jej te łuski.
Nie!
Nie spodziewałem się, co mogę zobaczyć na dronie. Będzie to dziś mój pierwszy raz.
Zobaczcie, tutaj dałem taki ten karton, żeby one nie wypadały, te kurde wzdręgi. No co to jest?
Zamiast łowić na żywca, to zarybiałem wzdręgami.
Patrzcie to, jestem właśnie tutaj.
Wyleciałem dronem i zobaczcie, co znalazłem. Wielkie wzdręgi, szczupaki po 60-70 cm, ale to dopiero nic w porównaniu, co zobaczę zaraz. Kolejny dowód, że dawna strona się dalej sprawdza.
Ciekawe, ile lat temu tutaj nie łowili. Cała zardzewiała. Ty, ej, znalazłem karpia! Znalazłem karpia! Patrz! <laughs> Bardziej, czekaj.
I w końcu mam potwierdzenie, że pływa tu coś konkretnego.
Nie wiem, po co wziąłem centralkę, jak jestem totalnie obok wędek. A ta oto wzdręga ma dziś mega farta, bo jest zarybiona i przeżyje. Za 50 lat będzie taka.
Coraz lepiej mi się łowiło. Wiedziałem, że złowię coś konkretnego podczas odkrywania tego miejsca. W pogoni za karpiem wpadłem na pomysł. Zmienię zestaw na chleb z powierzchni i zarzucę tam, gdzie ostatnio go widziałem.
Nagrałem to! Karp mi wziął i uciekł!
Nie sądzę, żeby to był karp, ale byłem wtedy pod wpływem emocji. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Mój kolega, który czasami mnie nagrywał, nigdy nie złowił szczupaka i w tym momencie miał okazję z nim powalczyć.
Ej, co jest? Siedzi wielki! Nie! Był szczupak!
Czyli już wiem, że mogę tam znaleźć karpia, wzdręgę i szczupaka, dlatego wędka karpiowa nada się idealnie. Spakowałem się i ruszyłem w kolejną podróż. Za mną już tydzień jeżdżenia na zasiadki, a ja nadal nie złowiłem konkretnej ryby. Przejście do miejsca nie było łatwe, dlatego zawsze po powrocie do domu miałem kilka kleszczy. Rozstawiłem swoje wędki na karpia metodą na chleb z powierzchni. Mimo dużych fal miałem cały czas nadzieję, że coś złowię.
Nie wiem naprawdę, co się dzieje. Spławik już tyle razy zarzucałem tu przy brzeg, nic totalnie nie bierze. Bąbli obok tego spławika, ryby się małe spławiają. Ja nie wiem, gdzie te duże się podziały, naprawdę. Tam jest te przejście, niby wyschnięte, ale jest, no nie wiadomo, czy tam coś przepływa przez to.
Cały czas zmieniałem miejsca swojego zestawu. Kolejny dzień.
Zauważyłem, że za każdym razem jak tu przyjeżdżam, to karp to tutaj napierdziela, po prostu cały czas żeruje.
Niestety, ale wtedy był jeden z najbardziej pechowych dni.
Jest po deszczu, działa się ostra zadyma, po prostu ryby nie brały, a ja cały czas zmieniałem zestaw i patrzcie, co się stało. Pękł mi krętlik. Takie gówno te krętliki.
Cały mokry i zmęczony, czekałem do nocy nabrania i sami wiecie, jak to się skończyło. Mijały kolejne dni zasiadek, wymyślałem nowe taktyki, jak złowić tą dużą rybę.
Poza tym zanęta wygląda tak, że to jest zwykła truskawka. Już na haku mam nałożony orzech tygrysi, ale nie wiem, czy te ryby są tu przyzwyczajone, dlatego nie wiem, nakładam jakąś brzoskwinię, może on pomyśli, że to jest zwykła brzoskwinia, która z drzewa spadła.
Tego dnia chociaż złowiłem jakiegoś szczupaka.
Jest! Siedzi! Siedzi szczupak.
Co to jest? Ja pierdzielę, on tak walczył przez chwilę. Ja chcę zobaczyć, jaki jego rozmiar jest. Taki.
Cały tydzień jeżdżenia w deszcz na bagna zakończył się niczym. Łowiłem na prawie każdą przynętę, jeździłem z rana i wieczorem i nic nie złowiłem.
Ja pierdzielę, patrzcie to. Idę se. Tu leży, nie wiem co to jest, nabój od shotguna czy co. A patrzcie to. A tu jest takie miejsce obok. Ja pierdzielę, jakie miejsce.
Ciekawe, czy pływają tam jakieś fajne ryby. W przyszłości będę musiał to zbadać. Znudziły mi się te karpie, sami wiecie dlaczego. Wziąłem tylko jedną wędkę spinningową i zobaczcie efekty. Zarzuciłem w totalne glony i stała się dziwna akcja.
Wziął mi! Siedzi! Od razu! Co jest? Co to za ryba?
Byłem pod wpływem dziwnych emocji, dlatego bo zarzuciłem w totalne trzciny.
Co to? No taki z 60 już nawet. Dobra, cieszę się z niego, naprawdę poprawił mi humor. Zaraz go tutaj wyciągnę po tych karpiach.
Od razu po tym szczupaku zarzuciłem drugi raz i zobaczcie, co się stało.
Jest, siedzi. Wow!
Walka ryby wskazywała na jej dużą masę.
Co to? Co to jest? Jak walczy? Ja!
Szczupak był naprawdę silny jak na to miejsce.
Jaki? Nie no, co jest? On nie jest taki duży jak na taką walkę. Myślałem, że on większy jest. O kurde, wezmę go tu, oczyszczę z tego. Jakbym złowił takiego szczupaka na jeziorze, to bym się nie cieszył prawie. No bo takie szczupaki, no to raczej są częściej niż te większe, znaczy niż te mniejsze, ale z takiego miejsca tyle tutaj łożenia w te bagna i taki fajny się melduje. Kurde, wow, prawie wpadłem.
I został ostatni dzień, w którym pojadę na żywca.
Siemano, mam tutaj żywce. Złote, fajne, małe wzdręgi.
Ciekawe, czy złowię dziś coś konkretnego. Zbytnio nie lubię łowić na żywca, dziwnie się patrzy na biedną rybkę, która się męczy na haku, ale w tym przypadku musiałem odkryć to miejsce i złowić coś większego.
W mojej wędkarskiej przygodzie całej, życiu moim, widziałem, jak wzdręgi żyły naprawdę w dziwnych warunkach, pomijając oczywiście karasia i sumika karłowatego. Dlatego wpuszczę tutaj jedną z nich, niech żyje, niech zaludni całą tą małą rzeczkę. Jak coś, dopływ jest, więc ona się nie udusi. Ja pierdzielę, chłopie, ile kleszczy! Co? Wędka sumowa, a ja będę dziś łowić szczupaki 40 kilo. Zestaw gruntowy. Pierwsza wędka rozłożona, czas na drugą. Druga wędka jest to taka szczupakówka. Odsłaniam jej.
Wędki zarzucone. W międzyczasie ten kolega, który nigdy nie złowił szczupaka, zarzucił wędkę na spinning. I powiedziałem, że jak złowi szczupaka, to dostanie ode mnie nagrodę.
Szybciej, o, i teraz wolniej, wolniej teraz. Jeszcze wolniej.
Siedzi, siedzi.
Siedzi szczupak.
Siedzi i zaciąłem.
Jest!
<laughs> Dobra.
Wow, co to jest? Ja pierdziel, dobra, dawaj, musisz to zrobić. Musisz złowić tę rybę. Pierwsza jego ryba w życiu to jest. Pierwsza ryba w życiu jego to jest. Dobra, biorę podbierak. Odsuń się. Jest!
Ej, kurwa!
Dawaj go! Jest! Bierz go!
Na pewno ja się boję.
No nie bój się!
<laughs> Dziwny on.
20 zł.
Z dnia na dzień byłem coraz bliżej poddania się. Niby widziałem wtedy karpia na dronie, ale jeżdżąc prawie miesiąc nie mogłem go złowić. Postanowiłem, że pojadę ostatni raz. Jeżeli nic się nie wydarzy, to zakończę to odkrywanie. Wyleciałem dronem i totalnie nie spodziewałem się, co zaraz zobaczę. Zacząłem oglądać płytszą stronę, gdzie przeważnie nic nie mogłem znaleźć. Leciałem bokiem od strony brzegu i powoli zacząłem widywać pierwsze wzdręgi, a za nimi małe liny. Miały po 30 cm i wychodziły z lilii. Możliwe, że to jest ich kryjówka. Latając i latając zmieniałem baterię i pod sam koniec, gdy leciałem już do bazy spakować drona, zauważyłem, jak obok mnie dzieje się niezła impreza. Wielki lin pod 60-70 cm, który tarł się z mniejszymi od niego osobnikami. Byłem zszokowany, że tak duża ryba była w stanie codziennie chować się przed moim dronem, ale w końcu odkryłem prawdziwego giganta tego miejsca. Gdybym go złowił, to cieszyłbym się bardziej niż ten poprzedni karp. Byłem też szczęśliwy, bo wiedziałem, że moje starania nie poszły na marne, a przez tyle dni nic nie brało, bo był to okres tarła, więc wszystko wskazuje na to, że muszę wybrać się tu, kiedy liny się wytrą i będą czekały na moją przynętę.